Kochani, przesunąłem się dosłownie 5 minut dalej. Jestem po stronie niemieckiej. Tam mamy dosłownie granicę, ale przypadkowo zobaczyłem stację kolejową Ahlbeck Grenze. Pewnie źle czytam. O, widzicie? Więc sobie też zajdziemy. Patrzcie, stacja, ostatnia stacja kolejowa Niemiec albo pierwsza, nie? No. No to dobrze, że tu zaszedłem. Pyk. No, stacja jak stacja. Ale moi drodzy, naprawdę przy samej granicy, nie? Słupeczki widzimy. I właśnie takie coś mnie interesowało, jak byłem na granicy Niemiec i Danii, czy przy stacjach, przy torach kolejowych, przy granicy będzie jakieś oznaczenie, ale tam nie było, nic przynajmniej nie zobaczyliśmy. Dobra, kochani, przejdziemy sobie tam na stronę ulicy. Dobra, tu mamy naszą stację. <clears throat> My sobie pójdziemy w tym kierunku. Tu jeszcze tylko, kochani, wam dam zbliżenie na... Bo jesteśmy po stronie niemieckiej, ale jest info również po polsku, nie? Park Natury, Wyspa Uznam. Ale dobra, chodźmy. Rozejrzyjmy się, jak to wygląda tu na ulicy. To jest przejście graniczne Świnoujście Ahlbeck. Opuszczony obiekt, kiedyś zapewne siedziba Straży Granicznej Niemieckiej. A może nie jest opuszczony do końca, ale w większości, tak przynajmniej wygląda. Ale jednak dwa okna są otwarte. Okej, turystyczne wagoniki. Zresztą wyobraźcie sobie, że dzisiaj też minąłem taki wagonik, który jechał, tylko że no, od strony polskiej, nie? Bo to kursuje Świnoujście Ahlbeck. No i dobra, i tu mamy nasze słupki. Jest info, że wjeżdżamy do Polski. Tu są nasze słupki. Tam sobie też zaraz pójdziemy. Jasne, bo to są te słupeczki widoczne od... chyba widoczne ze stacji kolejowej, ale dobra, za momencik. Mamy, kochani, granicę państwa. Tu mamy pętlę autobusową, tuż przy samej granicy. Oczywiście Oczywiście obejmująca teren Polski, no. Ale patrzcie, fajnie, bo tu wjeżdżają autobusy, tak, robią pętelkę, tu mamy informację, że jesteśmy w Polsce, Świnoujście, miasto monitorowane. No, tu informacja, że Świnoujście się kończy i kończy się nasz kraj. I wjeżdżamy do Bundesrepublik Deutschland. O kurde, nawet inaczej jest ułożony chodnik, dopiero teraz to skumałem. No, zobaczcie, u nas jest tak, u Niemiaszków trochę inaczej. Dobra, słupeczki, słupeczki. A tam, nie wiem, czy widzicie stąd, już nie będę dawał zbliżenia, ale tam właśnie byliśmy w poprzednim miejscu. W tamtym kierunku jakbyśmy szli, to byśmy doszli do naszej bramy granicznej. Kochani, idziemy zobaczyć z bliska słupki, które były za stacją kolejową. No i nie mogło być, moi drodzy, inaczej. Zobaczcie, pierwszy kiosk po stronie polskiej to Zigaretten. <laughs> Szlugi. Jasne. U nas o wiele, no taniej, o wiele taniej jednak wciąż. Ale no pierwszy sklep, no i tutaj coś obok, nie wiem, co to jest, ale pierwszy kiosk tuż za granicą <laughs> to papierosy. Zrobione oczywiście pod Niemców. No nie, no jeszcze między słupkami to się mieści, pięknie. A tymczasem chodźmy tutaj zobaczyć te słupeczki. Okej. Opa. No tu jest nasza stacja. Okej. Pas ziemi granicznej. No i super. Moi drodzy, lecimy w kolejne miejsce. Będziemy przemieszczać się oczywiście no, wzdłuż granicy, więc za, nie wiem, za kilometr, dwa jest jakiś następny punkt. Ruszamy.